Cześć, witam wszystkich. Na ten tydzień zaplanowane były prace z kalkomaniami. No i cóż, udało się je przeprowadzić. Żeby więc nie przedłużać, zapraszam Was teraz na, no i tak pewnie dość krótki odcinek, ale jednak myślę, że warty do obejrzenia, czyli właśnie nakładanie kalkomanii na relacje z ich nakładania na model Airacobry. No i jak zwykle miłego oglądania. Co wam tu rzec? Kalkomanie jak kalkomanie. No, bardzo dobre kalkomanie. Wiadomo, Techmod. Więc trzeba powiedzieć, no, najwyższa jakość. Tym razem można by powiedzieć, jak wiecie, mam w zwyczaju nanosić na kalki jeszcze dla zabezpieczenia lakier bezbarwny. Tym razem była jakaś taka minimalna ilość, właściwie praktycznie go nie było, tak mogę powiedzieć. I kalki spisywały się świetnie, nie darły się, bardzo mocne były. I cóż, jak widzicie, nadal wbrew wszelkim regułom używam skalpela, ale kalkom w żaden sposób to nie zaszkodziło. Chyba już to kiedyś mówiłem, ale w przypadku szachownic warto uważać na to, po pierwsze, czy kalkomania jest prawidłowo ułożona, czyli czy czerwone i białe pola, właściwie białe i czerwone są we właściwych miejscach. To się, jak wiemy, zmieniało w czasie. No, ale w tym przypadku upewniłem się powielokroć, no może nie tak powielokroć, ze dwa razy. Tak są wszystkie szachownice ułożone dobrze jak należy.
Oczywiście jeszcze wiele z nich tutaj poprawiłem. Tutaj akurat ta na kadłubie. No, też wszystko, chyba właściwie wszystkie udało się prawidłowo nałożyć. No i tu napis 01. Zazwyczaj tego nie robię, ale tym razem pokażę Wam, jak tutaj naniosłem część takich napisów eksploatacyjnych, może nie tyle stencili, ale takich właśnie kalkomanii, jak tutaj te pasy na skrzydła. Nie muszę oczywiście już dodawać, że kalki świetnie wpisują się w linie podziałowe i wszystkie inne rzeczy, w które muszą się ułożyć. O, i tu jest taka właśnie trudna kalka, która wymaga odpowiedniego naciągnięcia, żeby pasowała. Jak widzicie, mimo tego, że jest cienka, to jednak kalki Techmodu są tak dobre, że naprawdę nie ma z tym żadnego problemu. Mówię to oczywiście o kalkomaniach nowych Techmodu, bo w przypadku starych to trzeba naprawdę bardzo uważać, są niesamowicie cienkie. No i dobrze jest je wtedy też zabezpieczyć, jeżeli się takich starszych używa, lakierem bezbarwnym, żeby nie przeżywać rozczarowania, gdy coś się podrze. Tak jak w przypadku wszystkich innych kalkomanii nakładanych symetrycznie po obu stronach modelu, oczywiście właśnie o tej symetrii trzeba koniecznie pamiętać, zanim kalkomanię ostatecznie się dociśnie, zanim się na nią nałoży wszystkie specyfiki, trzeba sobie kilka razy sprawdzić, czy leży tak jak powinna.
No i ostatni element właściwie stencilingu, czyli tutaj chyba numer seryjny czy coś takiego. I po jego nałożeniu mogłem przystąpić do nakładania ostatnich już kalkomanii, czyli kalkomanii na śmigło. No i cóż, tu najważniejszy był oczywiście problem do rozwiązania, czyli właściwe umieszczenie ich względem siebie, tak żeby były w równej odległości od piasty, tak żeby wszystko właściwie było rozmieszczone, a jednocześnie w odpowiednich odległościach od siebie. No właśnie. I teraz wspomniane wcześniej specyfiki, to jest Markfade Super Strong i on naprawdę jest super strong i trzeba bardzo uważać przy stosowaniu go. Niemniej efekt jest bardzo ładny. Przynajmniej jeśli chodzi właśnie o ten specyfik. To cóż, oglądajcie teraz zdjęcia. Oczywiście wiadomo, że tutaj ten model jeszcze nie wszystko zawiera. Myślę, że jeszcze na przykład spróbuję później przy etapie washa na przykład domalować jakieś tam niby ślady poprzedniego znakowania. Więc oglądajcie zdjęcia, no i oczywiście jeszcze później podsumuję odcinek.
W tym odcinku to jest już wszystko, więc bardzo Wam dziękuję za jego obejrzenie. No i zapraszam od razu na kolejny, w którym pewnie będzie już finał budowy Airacobry i powiem, co będzie sklejane dalej. Wprawdzie na razie nie będzie to nic z tej paczki, którą widzieliście w ostatnim odcinku specjalnym, ale jak to no, stay tuned, spodziewajcie się pewnych odcinków, no przynajmniej jednego odcinka specjalnego. Pewnie będzie jakiś inbox specjalny któregoś z tych modeli, taki jest plan przynajmniej. I w związku z tym myślę, że tutaj to coś takiego też wkrótce się pojawi, ale to może za jakiś czas dopiero, jeszcze trochę tutaj może odczekam, żeby nie zrobić Wam zamieszania. I powiem Wam tylko tyle, że model, który będzie sklejany jako następny, też będzie pewnym bardzo ciekawym samolotem. Nie było go jeszcze na kanale i dość rzadko pojawia się na YouTubie. No ale szczegółów, mam nadzieję, dowiecie się z następnego odcinka, a za obejrzenie tego bardzo Wam dziękuję. No i cóż, dziękuję Wam za wszystkie lajki, kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc, za wszelkie wsparcie też. Dzięki, trzymajcie się, cześć!